Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Wreszcie mam jakiś wolny dzień, kiedy mogę chwycić za kamerę i coś na spokojnie, bez żadnego stresu oraz pośpiechu dla Was nagrać. Bardzo się też z tego powodu cieszę, bo mogę wziąć taki głęboki oddech i po prostu zrzucić z siebie wszystkie zobowiązania z ostatnich dni i wreszcie mam jakiś dzień tylko i wyłącznie dla siebie. Specjalnie nie brałam sobie dzisiaj na głowę obowiązków, z nikim się nie umawiałam, bo stwierdziłam, że chcę mieć cały dzień dla siebie i robić tylko i wyłącznie rzeczy, na które faktycznie mam ochotę. Zaczęłam od wyspania się i nie nastawiałam sobie wczoraj żadnego budzika, żeby po prostu dzisiaj obudzić się tak, jak już mój organizm będzie czuł, że jest po prostu wypoczęty. Następnie do śniadania obejrzałam sobie dwa odcinki najnowszego sezonu Sabriny, także troszkę już nadrobiłam, powiedzmy. Chociaż jeszcze i tak chyba została mi połówka sezonu. Teraz się ogarnęłam, ubrałam, zrobiłam makijaż i zamierzam pojechać na małe zakupy do galerii. Mimo tego, że szczerze powiedziawszy nie zamierzam niczego kupować, oprócz mopa, bo muszę wreszcie umyć podłogi. <laughs> Ale po prostu tak wiecie, chcę pochodzić sobie po sklepach, też muszę zacząć powoli szukać prezentów dla moich siostrzenic, ponieważ już niedługo jadę do nich w odwiedziny. No i wiecie, jako dobra ciocia Ola, to trzeba przywieźć jakieś upominki z Polski. Nie mam też raczej większych planów zakupowych z tego względu, że wczoraj przyszły do mnie nowe buty, które sobie kupiłam, także moje potrzeby są zaspokojone i kupiłam sobie takie najzwyklejsze czarne konwersy. Ja już mam białe oraz czerwone, natomiast stwierdziłam, że czarne po prostu będą uniwersalne i do wszystkiego będą pasować. W dodatku są mega, mega wygodne. Nie wiem, jak sprawdzają się na waszych stopach, natomiast ja mam zawsze duży problem, jeśli chodzi o buty i większość mi obciera, natomiast konwersy jakimś magicznym cudem mnie nie obcierają, także no jedna para więcej nie zaszkodzi. Kto się stęsknił za serią Alex za kierownicą? Wybieramy się dzisiaj w szaloną podróż do Arkadii, także zapnijcie pasy i jedziemy. Dobra, to ja może najpierw wyjadę z tego bardzo fajnego parkingu. Ja już chyba nie jestem taką atrakcją, jeśli chodzi o te vlogi, ponieważ jeżdżę po Warszawie już od 6 miesięcy, także już w miarę ogarniam, co się tutaj dzieje i po prostu jak prowadzić samochód. Ło, ale pan sobie wziął zakręt, nie przygotował się, że go zaskoczę zza rogu. Natomiast to, co odwalają niektórzy kierowcy na drogach, to naprawdę to przydałoby się uwiecznić na moich filmikach. Uwaga, uwaga, ostatnio jechałam na depilację laserową, no i musiałam skręcić w lewo, ale w lewo normalnie szła główna droga i były światła. No to ja wiecie, ustawiłam się za tymi samochodami, które tam czekały na tych światłach. No i widzę, że samochód za mną normalnie przekracza linię ciągłą i staje w rzędzie po lewej, tak jakby też do skrętu w lewo. Ale uwaga, uwaga, do skrętu w lewo był tylko jeden pas i on tak jakby stanął w ogóle na drodze tej dla samochodów z przeciwnej strony. I ja miałam takie, co ten facet odwala? Ojejcie, czekajcie, bo ten aparat mi tutaj lata. I dobrze, że samochody z tamtej strony miały czerwone, no bo jakby ruszyły, to ten samochód tak jakby stał na ich pasie i wiecie, torował im drogę. Ale z czymś takim to ja się naprawdę jeszcze nigdy nie spotkałam. I ja nie wiem, czy ten facet w ogóle coś chyba nie ogarnął i on myślał, że tam jest pas dla, wiecie, dla samochodów, które jechały z naszej strony. Ale no come on, no jakby ciągła linia, jej się nie przekracza. Ale po prostu niebezpieczna sytuacja i ja tak się zastanawiałam, że w ogóle co on zrobi, czy on ogarnął, że on właśnie stoi na pasie dla przeciwnej strony, ale na szczęście jak było zielone, to po prostu szybko wyprzedził ten pierwszy samochód i skręcił w to lewo, więc jakby no nic takiego wielkiego powiedzmy, że się nie stało, ale mimo wszystko no to było takie bardzo porządne złamanie prawa. Także kierowca był taki trochę rebel. Natomiast ostatnio, wczoraj chyba jak jechałam, to w ogóle jakiś facet z prawej mi wyjechał, tak w ogóle nagle, oczywiście bez kierunkowskazów, bo po co używać kierunkowskazów? O, zielone, dobra, dobra. Dajesz Toyota, dajesz. Ciśniemy do przodu, bo nas BMW-ica wyprzedziła, tak być nie może. Zastanawiam się, czy nie pójść też do kina, bo jest ten film taki, wiecie, super dla dziewczyn After. I też słyszałam o nim jakieś takie skrajne opinie i nie wiem, czy pójść, czy nie pójść, tak samotnie. Ja po prostu uwielbiam te momenty, kiedy ja idę na romantyczny film, a idę sama do kina. Ale powiem wam szczerze, że mimo wszystko ja bardzo lubię chodzić sama do kina, bo jakoś tak nie wiem, w sensie w ogóle nie mam z tym problemu, żeby pójść gdziekolwiek sama. Jadę na zakupy sama, także tak wiem, jestem aspołeczna. No jeszcze Volkswagen mi się tutaj wciska, ech, przynajmniej użył kierunkowskazu. Także szanujemy. Ja w ogóle zawsze jak jadę i nagrywam, to nigdy nie patrzę na samochody koło mnie, bo mam takie wrażenie, że wszyscy się na mnie patrzą i zastanawiają, co ona robi. Aparat w ogóle stoi na nawigacji? O co chodzi? <laughs> Więc ja unikam wzroku innych kierowców. Skręcamy do Arkadii. Ciekawe, ile będę szukać miejsca parkingowego. <laughs> No powiem wam, że z tymi miejscami to tutaj chyba tak średnio. Dobra, może tutaj skręcę. I będę liczyć na szczęście, że coś się znajdzie. Tak od razu przy drzwiach. Chciałabym. No zasmuciłam się, moi drodzy. Myślałam, że znajdę miejsce parkingowe. O, pan przed chwilą mnie mijał i widzę, że też chyba nie znalazł żadnego miejsca. O nie, czy ja minę tego pana po raz trzeci? Dobra, proszę państwa, proszę przejść. Nie, no ja się poddaję, to jest jakiś żart chyba. Serio? Żadnego miejsca? Czuję się, jakby były święta. A, w sumie święta będą niedługo. Ja bym strasznie chciała, przepraszam. Tu! Jejciu, dziękuję, że pani wyjechała. Są nawet dwa miejsca wolne.
Tylko to jest w ogóle gdzieś, gdzie to jest jakieś wejście do tej galerii? Spacerek sobie zrobimy do wejścia. Ja jako profesjonalny kierowca powinnam mieć chyba zapach Wunderbaum, prawda? Nie wiedziałam w ogóle, że są zapachy Yankee Candle, tylko no niestety cena dosyć wysoka. Także ja skuszę się chyba na najtańszą letnią bryzę. Już dawno nie byłam w kinie, także zobaczymy, cóż to za film ten After. Zainspirowałam się główną bohaterką After i stwierdziłam, że chciałabym mieć jakąś taką białą sukienkę, bo ona miała taką śliczną w tym filmie. I właśnie w Reserved jest taka bardzo ładna kolekcja i tak się zastanawiam nad tą sukienką. Ona jest co prawda no dosyć długa i szczerze powiedziawszy jest na mnie odrobinę za duża i szkoda, że nie mogłam znaleźć 34, ale niestety nie ma. Kurczę, miałam niczego nie kupować, ale ta sukienka kusi. No nie wiem, bo tak w ogóle... Tak wygląda strasznie letnio. Powinna mieć takiego specjalnego doradcę, który by mi pomagał przy zakupach. A co powiecie o tym? Ja w sumie nigdy nie noszę takich rzeczy, ale może nadszedł ten czas, aby się do nich przekonać. Naszło mnie tak coś dzisiaj na słodki podwieczorek, więc zaraz sobie zrobię moje ostatnio ulubione pancake'i z serkiem, kakao, miodem oraz orzeszkami ziemnymi, także naprawdę niebo w gębie. Powiem Wam, że ja mimo tego, że nie posiadam jakoś bardzo rozwiniętych umiejętności kulinarnych, to lubię sobie w tej kuchni poeksperymentować, popróbować jakichś nowych rzeczy. No a skoro polecam Wam ten przepis, to uwierzcie mi, musi on być bardzo łatwy. Czego potrzebujemy, aby wykonać te pancake'i? Oczywiście jajek i to aż dwóch, 250 g mąki pszennej, 350 g mleka, 2 łyżki cukru, serek piątnica naturalny. Ja go zawsze używałam do kanapek, ale właśnie ostatnio odkryłam jego nowe zastosowanie w związku z tym przepisem. On nadaje pancake'om takiej lekkości, puszystości, delikatności, no a w połączeniu z kakao i miodem smakuje po prostu wyśmienicie. Łyżka kakao, 2 łyżki miodu, pół łyżeczki soli, 50 g roztopionego masła i orzeszki ziemne. Najpierw rozbijamy jajka. Musimy je roztrzepać, a następnie dodajemy mleka i roztopione masło. W drugiej misce mamy mąkę, cukier, sól i proszek do pieczenia. I dodajemy naszą wcześniejszą mieszankę. I wstawiamy to na godzinę do lodówki. Teraz robimy naszą masę serkową. W misce łączymy serek, łyżkę kakao oraz 2 łyżki miodu. Po godzinie wyjmujemy ciasto z lodówki. Na suchą patelnię nakładamy ciasto. I jak ciasto się odrobinę zetnie, to dodajemy nasz serek. I to jeszcze przykrywamy ciastem.
Na koniec dodajemy jeszcze orzeszki, a w kanadyjskim stylu to możemy jeszcze odrobinę syropu klonowego. Zobaczcie, jak to super wygląda w środku. To już chyba wiecie, co możecie przygotować sobie lub waszym znajomym, jeśli macie ochotę na coś słodkiego. Tego typu przepisy znajdziecie na stronie Piątnicy, do której linka zostawię wam w opisie. No a teraz cóż, chyba powinnam życzyć sobie smacznego. Mini haul zakupowy. Pięciopak skarpetek z Reserved do moich czarnych konwersów. Sobie ostatecznie kupiłam tą ciemnozieloną sukienkę, bo stwierdziłam, że w sumie nie mam niczego takiego w szafie, więc no może gdzieś tam na jakieś okazje będę mogła ją nałożyć. Ona kosztowała 99,99, także do najtańszych nie należała, ale też no nie ma tragedii. I teraz w sumie najfajniejsze rzeczy, co prawda rozmiarówkowo to one nie będą dobre ani na mnie, ani raczej na was. Natomiast nie wiem, czy też tak macie, gdy wchodzicie na dział dziecięcy, to od razu budzi się w was instynkt macierzyński i chciałybyście kupić te wszystkie malutkie ubranka. No to ja tak właśnie dzisiaj miałam, ale stwierdziłam, że nie będę szaleć, bo na pewno jeszcze na jakieś zakupy pójdę. No ale no musiałam coś kupić. Dla mojej starszej siostrzenicy taka bluza. Kupiłam ją przede wszystkim ze względu na ten kwiatowy wzór. Jakoś tak wiecie, wiosennie. Może ona na mnie będzie dobra. Ja bym sobie taką z chęcią nosiła. I jeszcze spódniczka, która jest w ogóle tak fajna. Ja też bym taką chciała, chociaż powiem wam szczerze, że był rozmiar chyba 1,64 m, a ja mam wzrostu 1,62 m, także kurczę, może mogłam kupić. Natomiast ta spódniczka dla mojej młodszej siostrzenicy, Boże, jakie to jest słodkie. Jak ja ją zobaczyłam, no to po prostu serduszko moje powiedziało mi: kupuj, ciociu Olu, kupuj. Jeszcze chciałam wam powiedzieć o filmie, jakbyście się zastanawiali, czy pójść do kina. No to jakby wam to tutaj zobrazować? Tak 90% sali to były dziewczyny, to taka, wiecie, oczywista oczywistość. Natomiast co mnie lekko zdziwiło i w ogóle spotkałam się z tym chyba po raz pierwszy, że nie byłam jedyną osobą w kinie, która siedziała sama, czyli przyszła na film sama. W sensie tutaj aż było to widoczne, że przyszło dużo oczywiście dziewczyn bez żadnego towarzystwa, czyli nie tylko ja jestem taka aspołeczna. Znaczy wiecie, dla mnie to żaden problem nie jest, bo według mnie chodzenie do kina samemu jest czymś takim dosyć normalnym, w sensie ja to często robię i to chyba nie oznacza, że nie mam znajomych, tylko po prostu, nie wiem, jest mi tak wygodniej. Ale wracając do filmu, no to właśnie nie byłam taką jedyną samotną dziewczyną, która postanowiła tę premierę obejrzeć. Chociaż nie, premiera była chyba wczoraj. Generalnie wyszłam z tego filmu z takim troszkę jakby niedosytem, także w sumie To zakończenie było takie delikatnie mówiąc nijakie i nie wiem, czy to chodzi o to, że ma być kolejna część, czy po prostu taki był zamysł scenarzysty. Główna aktorka, trzeba przyznać, prześliczna dziewczyna, więc ta jej uroda ratuje dużą część tego filmu. Główny bohater, powiem wam, że takie mam mieszane uczucia wobec niego, bo faktycznie trzeba przyznać, że brytyjski akcent to on ma słodki, natomiast no cóż, akcent to nie wszystko. I troszkę był taki, no nie wiem, drewniany, w sensie po prostu jakby nie wyrażał swoją twarzą żadnej ekspresji. Przez 99% filmu miał tę samą minę, zero jakichkolwiek emocji. No halo, tam się tyle rzeczy działo w tym filmie. Także wiecie, no fajny film taki, żeby sobie pójść, obejrzeć, nie zmęczyć się, ale przypuszczam, że na długo to on w waszej pamięci po prostu nie zostanie. Ale generalnie mówiąc, to miło było się wybrać wreszcie do kina, bo już nie byłam z dobry miesiąc. No i co, będę się już z wami chyba żegnać. Ja sobie może zaraz jeszcze nałożę jakiś olejek na włosy i maseczkę i zrobię sobie taki wieczór spa. Także dzięki serdeczne za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o łapeczce w górze. Do zobaczenia i cześć!